Wyszedłem z areny. Wtedy to będzie pisał tak. Jest druga wycieraczka. Super. Dobra, nie bądźmy już tacy. No. Czekam. Czekam. Stary, kiedy ty masz zamiar stać? Jaka w ogóle poza?
Nie ujdzie ci to na sucho.
Przecież to był przyjacielski pojedynek. O ty dziadu.
Niezła walka. Położyłeś mnie bez trudu.
Wiesz co? Jesteś podejrzany.
Proszę, weź tę miksturę leczniczą. Dzięki niej wyleczysz rany.
Gościu, jesteś podejrzany przeze mnie. Co ty na to? Co jest nie tak z tymi jaskiniami?
Co jest nie tak z tymi jaskiniami?
Jeszcze ich do końca nie zbadaliśmy. Podobno gdzieś na wschodzie jest drugie wyjście. Niestety, w jaskiniach po wschodniej stronie roi się od bestii.
Okej. Czy tu przypadkiem nie było kiedyś kopalni?
Czy tu przypadkiem nie było kiedyś kopalni?
Możliwe, ale jeśli tak, to nic tutaj od lat nie wydobyto. Znaleźliśmy te jaskinie w takim właśnie stanie. Oczyściliśmy je tylko z różnych stworzeń.
Zajmę się stworzeniami z jaskiń po wschodniej stronie.
Dobra, to też zrobię.
Oszala...
No, to zrobimy z moim kompanem, którego zyskaliśmy.
Pokaż mi swoje towary.
Tu od niego chcę tylko kasę. Masz tą skórkę. Nie wiem, to weź. To sobie weź, to sobie weź. To też, to też, bierz sobie. Ile mam tych łuków myśliwskich? Zostawię sobie jeden. Ten łuk mnie nie interesuje. To wszystko sobie możesz wziąć. To też, to też. Kill off. A kill off sobie zostawimy. Tarcze, tarcze. To, to. O, to i to. Co jeszcze? No, możesz jedną chochlę jeszcze wziąć. Taki twój news. Dołożymy jeszcze tam złoto, bo nie chce mi się z nim targować jakoś jeszcze. Bo można jeszcze tak zrobić, że można mu składać jeszcze albo dać, żeby zapłacił tyle, ile może, ale no ja nie będę po prostu marnował kasy, bo nie lubię marnować kasy. I tym oto sposobem zdobyliśmy 3000. Więc dla mnie bomba. Ten gość mi jest podejrzany.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Co tu jeszcze można zrobić? Jeszcze tak szybko jeszcze.
No chyba nic. Więc to na tyle w tym odcinku, więc na razie.